No elon wszystkim. Lecę do Was z świetną informacją, a dokładnie taką, że mamy kolejny Launchpool. Launchpool znajduje się na giełdzie BitGet. Oczywiście standardowo tutaj możemy zamrozić nasze BGB, ale jeżeli macie na przykład takie tokeny jak SWTCH, no to też je można zamrozić. Launchpool startuje za 4 godzinki, dlatego właśnie ja wrzucam moje BGB tutaj w staking.
Partnerem tego odcinka jest aplikacja ZEN. Każde płatności kartą możesz zdobyć nagrody i cashback, co oznacza realne oszczędności przy codziennych zakupach. Zakupy RTV i AGD mogą zostać objęte przedłużoną gwarancją do 2 lat, a każda transakcja jest chroniona. Sprawdź i załóż ZEN z kodem KBZEN, aby zyskać plan Pro. Sprawdź link w opisie.
Ja BGB mam, jak widzicie, 1000 sztuk. Cyk, wrzucam je tutaj. No i będziemy farmić tokeny. Sprawdzimy zaraz, czy jest jeszcze możliwość farmienia tokenów za pomocą poolxa. Wchodzimy w poolx, no i tutaj nie ma takiej możliwości. No ale ostatnim poolxem był PTB. No i tutaj, jak widzicie, jakieś tokeny udało mi się zdobyć. Zobaczymy, ile w sumie tych tokenów PTB zdobyłem, bo tu na przykład za zamrożenie Bitcoina dostałem 80 tokenów, za zamrożenie Ethera 126. No to niby to jest 7 dolarów. Zaraz zobaczymy, jak ten token się traduje. Token już jest na rynku. Tutaj mamy 4-godzinny wykres. Mimo wszystko, zobaczcie, poszedł bardzo mocno do góry od listingu. Także takie rzeczy rzadko się dzieją. No ja tych tokenów mam 625, więc mogę to sprzedać za 39 dolarów. Dla mnie całkiem spoko kwota, jeśli chodzi właśnie o tego typu darmowe akcje. Jeszcze to sprawdzimy. Ja tutaj tokenów na razie sprzedawać nie będę, ale sobie na przykład dam tutaj gdzieś stop lossa, bo jest szansa, że to nawet dojdzie tutaj do 8-9 centów. Więc ja sobie tego stop lossa gdzieś wrzucę na przykład tutaj po 5 centów, czy tam po 4,8 centa. Damy trade, damy tutaj trigger, OK, 0,048, 48. I teraz jak to sprzedamy, to będzie około 30 dolarów, ale wtedy po prostu nie zapomnę tego sprzedać. 75% sprzedaży, zostawimy zawsze sobie kilka tokenów, jakby tak miało jeszcze to rosnąć.
Sell, confirm. No i teraz już w razie czego mamy oczekujące zlecenie na sprzedaż tokenów. To by było tyle. Dzięki za oglądanie tego materiału. Oczywiście zachęcam do tego, aby zostawić łapę, zostawić komentarz. No i zapraszam na kolejne materiały, które dla Was robię. Pozdro.